Witam Państwa bardzo serdecznie. Dominika Gospodarowicz i Robert Kwaśniewski są dzisiaj Państwa i moimi gośćmi. W Baruchowie, waszej gminie, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy miała w tym roku szczególny przebieg. Połączyliście bowiem dwa bardzo ważne spotkania, można powiedzieć. Powiedzcie coś na ten temat, Robert, bo ty byłeś pomysłodawcą.
Tak, w czasie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w gminie Baruchowo zorganizowaliśmy Dzień Dawcy Szpiku na WOŚP. Jest to akcja rejestracji potencjalnych dawców szpiku. Skąd w ogóle ten pomysł? Ja już czterokrotnie uczestniczyłem w takich akcjach jako wolontariusz w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Włocławku oraz na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. I rejestrując osoby, bardzo często spotykałem się z taką bezsilnością, gdyż w ich rodzinie występował ten nowotwór, jakim jest właśnie białaczka. I stąd właśnie podjąłem decyzję, że zorganizuję taką akcję w gminie Baruchowo, w swojej małej ojczyźnie, by pomóc właśnie tym osobom, które nie mają możliwości znalezienia tego bliźniaka genetycznego.
A ty znasz takie osoby, prawda?
Tak, w moim otoczeniu także znam takie osoby, które zachorowały na białaczkę i potrzebowały właśnie szpiku kostnego i na szczęście taka osoba się znalazła. W Polsce wciąż dawców szpiku kostnego brakuje i ważne jest, aby uświadamiać mieszkańców takich małych gmin jak nasza, że warto się rejestrować, że warto pomagać, warto się odważyć i w przyszłości być może komuś uratować życie.
No ja powiem ci szczerze, że jestem pod wrażeniem, bo młodzi ludzie nie zawsze i nie często angażują się w takie akcje no, społecznie użyteczne, a tobie udało się zaangażować do tej akcji jeszcze sporo osób. Wiem, że Dominika jest jedną z tych osób bardzo zaangażowanych. Powiedz mi proszę, dlaczego ty uznałaś, że warto uczestniczyć w tym przedsięwzięciu?
Szczerze mówiąc, bardzo zainteresowała mnie tutaj propozycja Roberta i to właśnie wyjście do ludzi z tym, aby zaczęli pomagać. Szczerze mówiąc, nie wiedziałam za dużo o tej chorobie, ale dzięki Robertowi bardzo dużo się dowiedziałam, dowiedziałam się o osobach chorych i dowiedziałam się o tym, że warto pomagać i być tym potencjalnym dawcą szpiku. Dlatego postanowiłam zostać wolontariuszką i namawiać tych ludzi. Wielu ludzi nie wie, co to znaczy. Decydują się dopiero, gdy ktoś choruje z rodziny, z domu, ktoś bliski, przyjaciel czy znajomy. Tak naprawdę nie obchodzi ich to. Kiedy ktoś z domu jest chory, zaczynają się tym interesować, zaczynają się zgłaszać jako potencjalni dawcy.
Przychodziły do nas osoby, które były na przykład negatywnie nastawione do naszej akcji, nie wiedzieli, o co chodzi, ale my, wolontariusze, zawsze chętnie odpowiadaliśmy na wszystkie pytania. Zdarzył mi się pan, który przyszedł w ogóle negatywnie nastawiony do naszej akcji, nie chciał brać w tym udziału, ale jego żona chciała, to przyszedł. Rozmawiałam z nim 15 minut i naprawdę udało mi się go namówić, został przekonany i zgłosił się jako potencjalny dawca, także ja jestem swoją pracą usatysfakcjonowana i cieszę się, że tak dużo osób zdołaliśmy zarejestrować.
A powiedzcie mi, czym wy zajmujecie się na co dzień?
Ja jestem studentem teraz na studiach magisterskich na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu na kierunku doradztwo podatkowe. Wcześniej tutaj studiowałem we wrocławskiej uczelni, w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej we Włocławku.
Chciałbyś w przyszłości się zajmować właśnie tym doradztwem podatkowym?
No mam nadzieję, że uda mi się jakoś tutaj w tym kierunku pójść i znaleźć jakąś pracę, zdać przede wszystkim ten egzamin państwowy. Ale tak od lat już młodości to takim moim zamierzeniem była praca w urzędzie gminy, czy tam na przykład w starostwie i to jest takim moim marzeniem.
Czyli pracownik samorządowy, jednym zdaniem w przyszłości.
Pracownik samorządowy, tak.
A jak ta twoja żyłka społecznikowska, która bardzo ujawniła się w minioną niedzielę, ma się do tej twojej pracy? Czy zamierzasz również poświęcać się nadal tego typu działalności?
Znaczy mi się wydaje, że zawsze pracę zawodową można pogodzić z takimi akcjami społecznymi i w ogóle angażowaniem się w życie społeczne, nie tylko właśnie w takich gminach, ale także w jakichś różnych inicjatywach. Jeśli znajdę jakąś pracę, to oczywiście nie zaprzestanę organizowania takich akcji, ale będę również uczestniczył w innych, jeżeli ktoś mnie o to poprosi. Mi się wydaje, że warto pomagać i takie akcje są na pewno bardzo potrzebne.
A powiedz o sobie, Dominika.
Ja jestem licealistką, chodzę do drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika we Włocławku. Jestem na profilu kulturalno-medialnym. Lubię ludzi, lubię z ludźmi rozmawiać, lubię ludzi uświadamiać, lubię im pomagać i lubię z ludźmi pracować. Dlatego akcje społeczne bardzo, bardzo mi się podobają, zawsze chętnie biorę w nich udział i jeśli Robert zechce, to w następnym roku spróbujemy znów zrobić coś razem.
A powiedz mi, czym zamierzasz zająć się w przyszłości?
Szczerze mówiąc, chciałabym zostać psychologiem, właśnie żeby z ludźmi rozmawiać, chcę im pomagać, chcę poznawać ich problemy i im pomagać. Profil kulturalno-medialny, media, bardzo chętnie, dziennikarstwo też, no ale zobaczymy. Zobaczymy, jakie studia.
Wiem, że często osoby z mniejszych miejscowości uważane są za te, które mają mniejsze możliwości rozwoju. A jak wy to oceniacie, tak z praktyki waszej?
Znaczy mi się wydaje, że z tym się trochę nie zgodzę. Jeżeli osoba jest inteligentna i jakoś daje sobie radę na studiach, to mi się wydaje, że może z takiej małej miejscowości jak nasza gmina wybić się i osiągnąć jakiś sukces. Ja znam tutaj Wśród swoich znajomych wiele takich osób, które też właśnie były postrzegane, że pochodzą ze wsi, no to nie należy im się jakaś dobra praca, teraz robią karierę w Warszawie, w wielkich miastach.
Właśnie ja potwierdzam słowa Roberta, też znam dużo takich osób. I to właśnie więcej ludzi właśnie z wsi, z takich małych miejscowości, to oni zarządzają, to oni są w wielkich miastach i to oni prowadzą to wszystko i nasz świat do przodu. Także to, że my jesteśmy z małej gminy, z małej miejscowości, to nie znaczy, że czegoś nie zrobimy. Stworzymy coś dobrego na tym świecie i będziemy to ciągnąć wyżej.
To bardzo podoba mi się ta wasza deklaracja, że w kolejnych latach będziecie również starali się na terenie gminy Baruchowo, a może nawet szerzej, organizować nie tylko Wielką Orkiestrę, ale również przede wszystkim akcję poboru szpiku, prawda? Bo to jest szalenie ważne.
Jeśli będzie możliwość i będzie pomoc, to na pewno coś zrobimy, może na większą skalę, połączymy gminy i może wyjdzie coś z tego naprawdę dużego.
Musimy znaleźć przede wszystkim wolontariuszy, którzy nam pomogą zorganizować w ogóle taki dzień.
Tak.
Znaczy ja organizując właśnie akcję w gminie Baruchowo jestem w podziwie, że tyle osób się zgłosiło, dziesiątka wspaniałych osób i co ważne, nie tylko z naszej gminy, gminy Baruchowo, ale były też dwie osoby z gminy sąsiedniej, z gminy Gostynin. Co naprawdę jest dla mnie bardzo ważne, że są wśród młodych ludzi osoby o takim wrażliwym sercu i są właśnie osoby, które nie są obojętne na krzywdę ludzi cierpiących na białaczkę, bo my nie zdajemy sobie sprawy, co to jest za choroba, co znaczy walka z tą chorobą i co przeżywa nie tylko ten pacjent chory, ale także jego rodzina. I po prostu jestem bardzo szczęśliwy, że taka akcja się udała w naszej gminie. Zarejestrowaliśmy aż 87 osób, co jest naprawdę jednym z najlepszych wyników w Polsce, bo w Polsce w czasie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy było organizowanych ponad 30 takich akcji, w tym właśnie u nas w gminie Baruchowo.
No wynik rzeczywiście jest fantastyczny. A powiedzcie mi, czy osoby starsze od was, władze gminy, szefowie jakichś tam spółek działających na terenie gminy Baruchowo też w jakiś sposób was wspierali, docieraliście do nich?
Owszem. Wspierali nas, zawsze, zawsze byli za nami, pomagali nam stworzyć właśnie filmik, nagłośnienie właśnie w gminie i poza nią. Także dziękujemy im chyba bardzo.
Ja muszę tutaj wspomnieć o <clears throat> panu wójcie Stanisławie Sadowskim, który został honorowym patronem tej akcji. Naprawdę zaangażował się nadzwyczaj, jest bardzo dobrym człowiekiem, ale także inne osoby, przewodniczący Rady Gminy Jarosław Komorek, dyrektor zespołu szkół w Barchowie, który udostępnił nam bezpłatnie salę, w której mogliśmy rejestrować, ale dużą pomoc otrzymaliśmy także od pani doktor Małgorzaty Rusak-Śnieć, lekarza z lokalnej przychodni, która swoją własną osobą także propagowała tą akcję, namawiała swoich pacjentów, rozdawała ulotki.
Muszę także wspomnieć o mediach, bo <clears throat> bez portali internetowych, także bez telewizji Kujawy, ale promocji włocławskich nie dałoby się nagłośnić tutaj tak tej akcji. Byliśmy także tutaj zaproszeni do Radia Hit i przez właśnie tą antenę propagowaliśmy tą akcję. Mówiliśmy słuchaczom, że coś takiego jest w naszej gminie organizowane.
Jeśli chodzi o waszą gminę, to ostatnio coś o niej głośno, no choćby za sprawą dożynek, które były na nieprawdopodobną skalę i z wielkimi gwiazdami, choćby za sprawą inwestycji, jakie są realizowane, no bo trzeba szczerze i obiektywnie przyznać, że niewiele samorządów, nawet dużo większych, może poszczycić się choćby takim zapleczem sportowym, jakie wy posiadacie.
Owszem.
A co takiego jest, słuchajcie, tam w tych, nie wiem, czy wodę taką macie, czy powietrze, że tylu aktywnych ludzi i tyle rzeczy wam się udaje.
Nasz wójt jest fenomenalny, wszystko potrafi załatwić, Rada Gminy zawsze go wspiera. Myślę, że mieszkańcy też wspierają i chcą rozwijać właśnie przez obiekty sportowe, przez hale, przez różne właśnie imprezy. Chcemy pokazać, że jesteśmy naprawdę piękną gminą, rozwijającą się i z dobrymi zadatkami na jeszcze więcej, jeszcze więcej, żeby mieszkańcy nas przyjeżdżali, nas odwiedzali, bo mamy wiele pięknych obiektów i wiele ładnej przyrody.
Mam wreszcie okazję dwojgu młodym ludziom zadać pytanie, które zawsze nurtuje tych nieco starszych. Czy po studiach myślicie o tym, żeby pozostać w swojej gminie, czy też raczej ciągnie was wielki świat?
Zależy, jak pozwoli mi na to praca. Jak będzie praca gdzieś blisko, to myślę, że zostanę w tej gminie, bo mi się tu podoba, tu mam swoją rodzinę, swoich znajomych, więc zostanę. Chyba większość ludzi to wyjeżdżają za pracą. Za pracą, bo pracy nie ma i dlatego wyjeżdżamy do miasta, bo tam jest łatwiej o tą pracę.
A ty, Robert, jakie masz plany?
Ale
Ja właśnie podobnie jak Dominika, jeżeli ta praca tutaj się na terenie gminy Baruchowo znajdzie, to bardzo chętnie zostanę, gdyż ja z tą gminą się bardzo utożsamiam. To jest taka moja mała ojczyzna, do której zawsze wracam. Mimo teraz, że jestem na studiach, to także chcę działać w gminie Baruchowo. Nawet kandydowałem tutaj do Rady Gminy Baruchowo, ale w tej kadencji się nie udało. Spróbuję może za 4 lata, bo chcę tutaj coś zrobić też dla mieszkańców gminy Baruchowo, nie tylko dla siebie, ale także dla innych.
Dziękuję wam bardzo za to spotkanie, no i trzymam kciuki za wasze wszystkie życiowe plany.
my również dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, że była taka możliwość wystąpienia na antenie.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.